Nazywam się Błażej Tokarski, jestem autorem książki Zakonne siostry są siostrami twymi, dotyczącej twórczości dramatycznej Teresy z Lisieux w kontekście mitu Joanny d`Arc i mistyki kobiecej. Jestem doktorantem na Wydziale Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego. Z wykształcenia jestem historykiem teatru. Do moich głównych zainteresowań naukowych należy rzecz jasna historia, teatru, historia teatru i dramatu, ale w szczególności jej związki z religią, duchowością i zjawiskami pokrewnymi. Jestem również reżyserem teatralnym. Prowadzę niezależny krakowski Teatr siedemdziesiąt cztery. Tematem książki jest przede wszystkim bardzo szczególna obecność figury Joanny d`Arc w, w kulturze europejskiej, w kulturze zachodniej, ze szczególnym uwzględnieniem dotychczas z różnych powodów pomijanego wpływu na rozwój um, postrzegania Joanny d`Arc w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku e, twórczości Teresy z Lisieux. E, sam fenomen do tej pory bardzo słabo opisany, jeśli w ogóle nie opisany, twórczości dramatycznej, zarówno na poziomie literackim, jak i praktycznym, e, karmelitanki z Lisieux wydaje się godny uwagi. Natomiast spojrzenie na to, jak pewne bardzo skromne artystycznie, skromne estetycznie i też nieposiadające dużych zasięgów odbiorczych próby teatralne Teresy z Lisieux w dłuższej perspektywie wpłynęły na to, jak Joanna d`Arc była postrzegana w dwudziestym wieku, jaka była jej recepcja w dramacie europejskim, co staje się też przyczynkiem do zastanowienia się nad szeregiem innych zjawisk pozornie od tego odległych, jak choćby przemiany polityczne, pewien rozwój myśli narodowej, szczególnie tutaj oczywiście w kontekście francuskim. Wypada to również nadmienić, że o ile obecność Joanny d`Arc w twórczości filmowej jest, zdaje się, przestrzenią bardzo dobrze zbadaną, bardzo dobrze rozpoznaną przez badaczy, przez naukowców, także przez tak zwaną publiczność, przez tak zwanego masowego odbiorcę, o tyle nie istniała do tej pory w, na polskim rynku wydawniczym monografia dzieł dramatycznych dotyczących Joanny d`Arc. Zatem moja książka jest skromną i też dość zarówno nieśmiałą, jak i buńczuczną próbą rozpoczęcia dyskusji na ten temat, czy zwrócenia uwagi na to, że obok absolutnie wybitnych dzieł filmowych, choćby Dreyera, Bressona, czy kontrowersyjnego, choć absolutnie ciekawego jednego z najnowszych opracowań filmowych Luca Bessona, mamy też do czynienia z bardzo pokaźną bibliografią dramaturgiczną dotyczącą Joanny d`Arc. Książka przeznaczona jest nie tylko dla osób zainteresowanych bezpośrednio teatrem, choć oczywiście ukazała się w serii Teatr Konstelacje wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Natomiast wydaje mi się, że porusza problemy daleko wykraczające poza teatr. Może prowokować do zastanowienia się nad polityką, historią, budowaniem narracji historycznych. Oczywiście istotny też tutaj ten aspekt związany z duchowością czy kulturową reprezentacją problematyki powiązanej z religią. Wydaje mi się, że książka może być również ciekawa z perspektyw feministycznych, genderowych, także tego, jak odbierana jest twórczość literacka kobiet, jak pisarstwo kobiet jest odbierane, jak jest pomijane, deprecjonowane i też w pewnym sensie w dużej swojej części książka będzie oddaniem głosu i oddaniem pewnej sprawiedliwości pomijanej, wyśmiewanej, jako literatki przynajmniej, jednak jednej bądź co bądź jednej z najważniejszych postaci życia duchowego um, Europy, kręgu katolickiego, jaką była Teresa z Lisieux.